Trudny też mecz, ale zabrakło trochę punktów na pewno.
No, dzisiaj dla mnie było trudno. Ja nie mógł настроить silnik i było ciężko. I dobrzy zawodniki z Częstochowa i ciężko było.
W tym pierwszym twoim starcie nieudanym, co się stało?
Ja nie wiem, co było, но я niedobrze настроил motor. Tak było.
Nie, no rywal był bardzo trudny.
Rywal trudny przeciwnik.
To wiadomo, że Częstochowa to jest górna półka i spodziewaliśmy się no, ciężkiego spotkania. Wygrali zasłużenie, po prostu byli lepsi i tyle. Chociaż podjęliśmy rękawice, walczyliśmy, robiliśmy rezerwy, broniliśmy się jak się po prostu dało, no ale nam brakło. No. Trzeba uszanować to, że rywal po prostu od nas był mocniejszy. Nic, musimy następne mecze wygrać i tyle. Częstochowie gratulujemy, bo naprawdę pojechali dobrze.
Ale dało się odnieść wrażenie, że tak naprawdę z biegu na bieg jeździliście coraz lepiej, a początek meczu?
Troszeczkę nas chyba zdekoncentrowała ta sytuacja z taśmą, bo sędzia przyszedł, powiedział o świetle, że będziemy na zielone światło jechać i troszeczkę nas to wydaje mi się, że zawodników to troszeczkę rozkojarzyło, szczególnie to było wyjazd w pierwszym biegu po koledze tutaj i po Tomku Chrzanowskim. Natomiast później żeśmy jakby złapali wiatr w żagle, no i zaczęliśmy ciągnąć ten wynik, no to było już po prostu za późno, mało tych biegów, gdyby było może 20, to może byśmy to i wygrali. Ale Częstochowa po prostu jest dzisiaj była o wiele od nas mocniejsza.
Brakuje wam zwycięstw i brakuje wam punktów także tych bonusowych coraz bardziej.
No to kalkulowaliśmy, że ten mecz możemy przegrać. Mamy jeszcze dwa mecze u siebie. Mamy w Pile mecz, gdzie uważam, że jesteśmy w stanie powalczyć z Piłą, bo tam jest czarny tor i może akurat nam będzie pasowało. No mamy tu derby z Rzeszowem, wiadomo, derby rządzą się swoimi prawami, ale będziemy walczyli, będziemy chcieli wygrać dla tych kibiców, którzy tu dzisiaj przyszli. No i później jest Kraków. No nie ukrywam, że liczymy, że może z Krakowem nam się uda za 3. Dzisiaj żeśmy przegrali, po prostu był rywal o wiele mocniejszy, nie udało się, ale widowisko dla kibiców, bo mi się wydaje, że było fajne i wyszli wszyscy zadowoleni z tego obiektu, bo naprawdę było parę biegów palca lizać, że tak powiem, troszeczkę nieładnie.
To jeszcze chciałem zapytać o tą Polonię Bydgoszcz. Jak się odnosi klub krośnieński do tego protestu?
To znaczy, no Polonia Bydgoszcz miała prawo złożyć protest i my tego nie kwestionujemy, od tego jest Trybunał. My uważamy, że sędzia podjął taką decyzję, a nie inną. Wynik został zweryfikowany i wynik poszedł w świat. No, wydaje mi się, że byłoby najlepiej, gdyby na torze w rywalizacji sportowej po prostu drużyna lepsza została w tej ósemce. Zobaczymy, jak się potoczy. Polonii się teraz udało wygrać z Piłą, myśmy przegrali. No ale sezon się jeszcze nie skończył, mamy przed sobą mecze, tak samo jak i ma przed sobą mecze Bydgoszcz, więc będzie wygra lepszy.
Pytanie o ten ostatni bieg. Piękna walka z Siergiejem Łogaczowem. Odebrał panu komplet punktów dzisiejszy mecz.
Ja wiem, czy piękna, ostro pojechał, bo wejście w łuk zrobił bardzo ostre i to nie było piękne dla mnie.
Dzisiaj przyjechaliście do Krosna z jednym tylko i wyłącznie nastawieniem i ten cel zrealizowaliście tak naprawdę już po szóstym biegu.
Dokładnie, no taki był zamiar. Jesteśmy mocną drużyną, więc przyjechaliśmy tu wygrać. Nie ukrywajmy i wywieźć komplet punktów, bo nasze aspiracje są naprawdę dość takie, że punkt docelowy mamy być w tym finale i chciałbym, żeby szczęśliwie do końca się wszystko ułożyło i ten finał, żebyśmy udało nam się wejść do finału.
U siebie wygraliście zdecydowanie. Tutaj już było trochę gorzej. Tor krośnieński dla nikogo nie jest łatwy do ścigania.
No dokładnie, jest ciężki obiekt. Bardziej gospodarze myślę, że na pewno tutaj brylują, bo znają te dziury, bo wiadomo jak jest taki tor, a jest zawsze z tego co mówią taki sam. Także te dziury wszystkie na pamięć znają. To realnie powinni nawet lepiej jechać, ale my jesteśmy dobrymi zawodnikami i radziliśmy sobie tutaj dość, dość dobrze i cieszę się, że ze zwycięstwa drużyny.
Krośnianie mówią, że trochę zdekoncentrowała ich ta sytuacja sprzed meczu z taśmą startową, a w waszym zespole też trochę niepewności w związku z tym i nerwów?
Czy my, powiem szczerze, takie było nawet moje zdanie. Pan sędzia nie chciał przez moment puścić w ogóle tych zawodów z taśmy. Chciał skorzystać z regulaminu na zielone światło. Moje takie zdanie było, oficjalnie powiedziałem to sędziemu, że wolę jechać z nierówno chodzącą taśmą niż na światło, bo to było bardziej nieuczciwe niż ta nierówna taśma. I nawet mieliśmy się pod tym, jak coś, bynajmniej ja chciałem się podpisać pod tym, że wolę jechać z tą nierówno chodzącą taśmą niż na te zielone światło.
Przyjeżdża Rzeszów do was, do Częstochowy, też będzie niełatwy rywal, także i na swoim torze, choć tam jesteście u siebie mocni.
Jesteśmy coraz mocniejsi u siebie, dogra nasz zespół coraz bardziej się dogrywa i nie dopuszczam żadnej myśli, że tego spotkania nie wygramy. Na pewno będzie ciężko o bonus, ale zwycięstwo na pewno wyrwiemy i zostawimy w Częstochowie.
A jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie?
Generalnie lekcja została tutaj odrobiona i dobrze przygotowaliśmy się do tego spotkania i 3 punkty, czyli nasz cel, jedzie do Częstochowy i wspinamy się w tabeli.
Wolny?
Mamy jeszcze mecz zaległy. Jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, to gdzieś tam pojawi się szansa wskoczenia nawet na drugie miejsce w tabeli. Co myślę, że dla nas jest dobrym wynikiem, rezultatem, bo pamiętajmy o tym, że też połowa zawodników na początku była kontraktowana pod drugą ligę, tak jak Clint Torsel, Czarnowski były naszymi zawodnikami jeszcze w drugiej lidze. Przyszło nam się zmierzyć w pierwszej lidze, zasiliło nas paru dobrych zawodników, między innymi jeden stoi koło mnie w tym momencie. I radzimy sobie coraz lepiej. Początek może nie był wymarzony dla naszej drużyny, ale z meczu na mecz jest coraz lepiej i teraz pasmo zwycięstw powoduje to, że idziemy do góry i gdzieś tam po głowie chodzi nam naprawdę szansa nawet na jazdę w finale.
Czyli to drugie miejsce też w jakimś sensie uzależniamy od waszego spotkania ze Stalą Rzeszów na swoim torze, prawda? To będzie kluczowe spotkanie być może.
Dokładnie tak, teraz jest seria takich kluczowych spotkań. Pierwsze z nich mieliśmy dzisiaj. Jesteśmy dalej w grze, cały czas się Włókniarz liczy w walce o finał i na pewno nie zamierzamy się tutaj poddawać i coraz to lepsze mecze w naszym wykonaniu sprawiają, że apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Czyli gdybyście się znaleźli w finale, poważnie pomyślicie o walce o awans do PGE Ekstraligi?
Myślę, że więcej w tym temacie powinien wypowiedzieć się prezes, a Michał Świącik, on jakby kieruje tym wszystkim i to jego decyzji będzie zależało to, o co będziemy walczyć, tak?